W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku ludzkość wysłała w kosmos pierwszy celowy sygnał z informacjami o sobie. Sygnał, który ma do przebycia dwadzieścia pięć tysięcy lat świetlnych, by dotrzeć do celu w gromadzie kulistej M trzynaście w gwiazdozbiorze Herkulesa. Dzisiaj ludzkość jest na etapie ery podboju kosmosu. Powoli, maleńkimi kroczkami, ale nieustępliwie i stanowczo odkrywamy, co kryje się za kolejną zasłoną kosmicznego świata. Próbujemy zdobywać inne planety, wykorzystując wiedzę z zakresu matematyki, fizyki, chemii i biologii. Korzystamy z wiedzy naszych przodków, osiągnięć technicznych znanych nam dziś. Posługując się tymi wszystkimi umiejętnościami, wysłaliśmy w kosmos wiadomość opisującą nas samych, by potencjalna inna cywilizacja, jeśli nie wykryje nas sama, dostała od nas pocztówkę z naszego zakątka wszechświata. Taką wiadomość wysłaliśmy czterdzieści pięć lat temu. Do celu dotrze za dwadzieścia pięć tysięcy lat. Jak wówczas będzie wyglądał nasz świat? Jak bardzo zmienią się realia codzienności? Już na przestrzeni ostatnich stu lat świat zmienił się nie do poznania. dwadzieścia pięć tysięcy lat temu nie istniała żadna z pierwszych cywilizacji na Ziemi, a ludzie żyli w niewielkich grupach, prowadząc zbieracko-łowiecki tryb życia. Co będzie za kolejne dwadzieścia pięć tysięcy lat? Nie wiemy. Czy będziemy w tym samym miejscu, czy może już rozsiani na innych planetach? Czy w ogóle będziemy istnieć? Nasza wiadomość ma za sobą dopiero ułamek procenta całkowitej drogi do przebycia. Jeżeli aktualnie u celu podróży wiadomości Arecibo istnieje jakaś cywilizacja zdolna zrozumieć tą wiadomość, nie wiemy, czy za kolejne dwadzieścia pięć tysięcy lat będzie nadal istniała. Być może zdąży wymrzeć z powodu wewnętrznych podziałów i wojen, może wyginie z powodu pandemii czy kosmicznego kataklizmu, który być może szykuje się w okolicy. Jeśli jednak nie wyginie, to pamiętajmy, że raczej będzie chciała się rozwijać, poznawać świat i siebie samą. Te cechy wydają się być naturalne dla inteligentnych ras, choć znamy tylko naszą. My sami za dwadzieścia pięć tysięcy lat możemy być niezwykle rozwiniętą cywilizacją, wykorzystując na co dzień przedmioty i prawa natury, o których dziś nikt nawet nie śni. Adresaci w Herkulesie? Być może też. I nie będą posługiwać się jakąś starożytną już wówczas technologią radiową, przez co nasz sygnał może zostać zwyczajnie zignorowany. Gdybyśmy jednak poniekąd zbyt optymistycznie założyli, że gdzieś tam istnieje cywilizacja zdolna nas zrozumieć, aktywnie poszukująca podobnych sobie istot, nadal piętrzą się przed nami trudności. Może wydarzyć się to samo, co zdarzyło się nam. Sygnał wow zarejestrowany przez radioteleskop Wielkie Ucho w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku nie został odebrany w całości, a niedoskonałości sprzętu obserwacyjnego nie pozwoliły ustalić konkretnej lokalizacji.
Przyjrzyjmy się wiadomości, którą wysłaliśmy sami. To tysiąc sześćset siedemdziesiąt dziewięć bitów wysłanych w przeciągu nieco ponad trzech minut. Aparatura Wielkiego Ucha uśredniała sygnał, przez co jednemu znakowi odpowiadał przedział dwunastu sekund, z czego dziesięć przypadało na rejestrowanie sygnału i dwie na jego analizę. Wiadomość Arecibo w tym czasie zawierała dziewięćdziesiąt trzy bity, a to znaczy, że nie zrozumielibyśmy nawet naszego własnego przekazu, gdyby trafił w nasze urządzenie odbiorcze. To samo może przydarzyć się innej cywilizacji. Wszak nie wiedzą, jak będzie nadawany sygnał, którego być może poszukują. Mogą dysponować sprzętem jeszcze mniej doskonałym i nie wychwycić w odbieranych sygnałach sztucznej transmisji, bądź, jeśli już wykryją, potraktować ją jako błąd wykorzystywanych instrumentów. By wykryć sygnał innej cywilizacji, potrzebny jest niezwykły przypadek, by w odpowiednim czasie badać odpowiedni fragment nieba. Ogromnym nieszczęściem, tak dla nas, jak i potencjalnych obcych, byłoby oczekiwanie przez dwadzieścia pięć tysięcy lat na wiadomość z naszego kierunku i zdecydowanie się na badanie innego fragmentu nieba na kilka lat, dni albo godzin przed odebraniem przełomowej wiadomości, na którą czekają pokolenia. A co jeżeli tam, gdzie szukamy, akurat życia nie ma? Gdyby na strzelnicy zawiązano ci oczy, obrócono kilkukrotnie i kazano trafiać do celu, masz absurdalnie niewielką szansę na trafienie w środek tarczy. W kosmosie nasza tarcza może być w dowolnej płaszczyźnie, przed lub pod nami, do tego musimy trafić nie tylko w tarczę, nie tylko w środek, ale w konkretny punkt w środku tarczy z niewyobrażalnie większej odległości. Praktycznie nie ma szans, by to się udało. Nie tylko my, ale i kosmici jesteśmy więźniami takiej właśnie pułapki, jaką tworzy otaczająca nas przestrzeń. Nasłuchując sygnałów z przestrzeni, skupiamy się na konkretnym fragmencie nieba, wysyłamy wiadomość w konkretne miejsce. Oni być może robią to samo, dlatego jeszcze się nie usłyszeliśmy, choć być może jesteśmy w kosmicznej skali blisko. W czasie swojej podróży nasza wiadomość może mijać rejony, gdzie istnieją inne formy życia i ani my, ani oni nie będziemy tego świadomi, bo zwyczajnie nie trafiliśmy w dobre miejsce i w dobry czas. Może za dwadzieścia pięć tysięcy lat naszych adresatów już nie będzie, bo przeniosą się w inne, bezpieczniejsze miejsce, skolonizują inny teren albo otoczą się szczelnym kloszem. Dinozaury królowały na Ziemi miliony lat, zanim wyginęły. Przez miliony lat nie wykształciła się u nich ani inteligencja, ani cywilizacja, nie stworzyły maszyn, a przecież istniały setki razy dłużej niż człowiek. Jeśli nasza wiadomość trafi na planetę zdolną utrzymać życie, wcale nie musi to oznaczać inteligentnego życia. Nie musi nawet oznaczać życia wielokomórkowego, ale nadal będzie to życie. Niestety wtedy za pięćdziesiąt tysięcy lat Ziemianie nie usłyszą odpowiedzi cześć, to my odczytaliśmy waszą wiadomość i fajnie, że jesteście. Choć życie mogłoby tam istnieć, nie zdążyłoby być na tyle rozwinięte, by naszą wiadomość wykryć, zrozumieć i na nią odpowiedzieć.
Ziemia przez miliony lat hostowała życie. Życie bujne, przechodzące różne fazy, ale nie było to życie zdolne myśleć, rozumieć i poszukiwać. Kiedy jednak takie życie powstało, miało wiele innych zajęć dalekich poszukiwaniom obcych form życia. Kiedy ludzkość finalnie znalazła na to czas i miała już ku temu możliwości, zaczęła wymagać sygnałów obcych tu i teraz, zapominając o czasie, który minął, czasie, który na to mieliśmy, a zajmowaliśmy się czymś innym i nie ma w tym niczyjej winy. Mamy tendencję do myślenia naszymi kategoriami, kategoriami poznanymi tu, w tych konkretnych warunkach, w tym konkretnym miejscu i w tym konkretnym czasie. Zakładamy, że obcy będą posługiwać się tymi samymi technologiami co my. Wydaje się, że odkrycie technologii radiowej jest koniecznym etapem w drodze rozwoju. Pamiętajmy jednak, że istoty po drugiej stronie wiadomości mogą być kompletnie różne od nas samych. Wszystkie wyobrażenia obcych bazują na podobnym koncepcie ze zmodyfikowanymi tylko fragmentami ciała, które znamy z naszych własnych ciał. Bardzo darzę sympatią serię filmów o Transformerach za to, że choć Optimus Prime posiada również korpus, głowę, ręce i nogi, to zbudowany jest ze związków, o których nie pomyślelibyśmy, że mogą tworzyć istotę żywą. Jakkolwiek to tylko film, warto zauważyć, że życie, którego szukamy, wcale nie musi być takie, jakie znamy tutaj. Kosmiczni bracia z racji innej budowy i warunków mogą posługiwać się zmysłami nieznanymi nam. Mogą natywnie wykorzystywać prawa natury w sposób fantazyjnie inny niż robimy to my. Dzięki temu być może poszukują życia w kosmosie bazującego na ich wyobrażeniu i ich wiedzy, wykorzystując do tego technologię, która dla nich jest oczywista, a dla nas kompletnie nieznana. Być może postrzegają otaczający świat inaczej niż my. Być może do wydajnego poszukiwania innych cywilizacji potrzebna jest technologia nieograniczona ani odległością, ani czasem. Technologia, którą potencjalne tysiące innych cywilizacji wykorzystują, by być może z sukcesem szukać i poznawać się nawzajem. Uważamy się za wysoko rozwiniętą cywilizację, ale tak naprawdę nie mamy absolutnie żadnego porównania. Powiedzmy to sobie szczerze, może tylko wydaje nam się, jacy to nie jesteśmy fajni, a wśród potencjalnych innych cywilizacji wyglądamy jak dzieci błądzące we mgle. Kto wie, może w kosmosie istnieje jakieś prawo zabraniające kontaktu z tak młodymi cywilizacjami. Być może powszechną jest zasada nieingerowania w rozwój młodych cywilizacji, by pozwolić im wykształcić swoje własne nawyki, technologie, dążąc do różnorodności, pozwalając na rozwój. W ten sposób my, nawet jako uboga technicznie cywilizacja, moglibyśmy mieć wkład w rozwój wszystkich istniejących cywilizacji, wynajdując coś po swojemu, tak jak jeszcze nie zrobiła tego żadna inna cywilizacja.
Być może tak właśnie to działa. Z drugiej strony wydaje się być mało prawdopodobnym, że nie istnieje żadna cywilizacja, która wśród tych zasad nie zechciałaby przejść obojętnie, wyłamać się i złamać to prawo. Być może każda z cywilizacji prędzej czy później doświadczała jakiegoś ataku ze strony innej cywilizacji i każda z nich nauczona doświadczeniem woli milczeć i nie pokazywać się innym. To najprostszy mechanizm pasywnej obrony. Milczą, bo zwyczajnie boją się wystawiać siebie samych na potencjalne zagrożenia, których nie znają i nie będą wiedzieć, jak sobie z nimi radzić. Choć to działanie jest logiczne i ma w sobie wiele prawdy, cały postęp i rozwój napędzała zawsze ciekawość, ale to może być cecha wyłącznie cywilizacji ludzkiej. Jednak to założenie wymaga istnienia ras wrogich, nastawionych na atak i szabrownictwo, które z kolei nie miałyby oporów, by manifestować swoją obecność, siejąc postrach i zniszczenie, aktywnie zdobywając kolejne wysepki oceanu bezmiaru. Ale równie dobrze możemy być niewarci uwagi z naszymi prymitywnymi technologiami. Emocjonujemy się odkryciami i wynalazkami ważnymi dla nas, gdzie tymczasem w kosmosie może to być już dawno zapomniana technologia, bo dawno temu odkryto, wynaleziono i wprowadzono do powszechnego użytku coś nowszego i lepszego. Nasz postęp dla innych ras może być tym, czym dla nas jest wynalazek dzidy przez pierwszych ludzi. Zakładanie sytuacji odwrotnej, gdzie wiodącą technologicznie jest cywilizacja ludzka otoczona innymi prostymi społecznościami, nie znającymi pojęcia wszechświata, wydaje się być niemądre, ale jest równie prawdopodobne jak to, że jesteśmy najsłabszą z cywilizacji. Jak bardzo jednak nie bylibyśmy w tyle względem innych cywilizacji, należy mieć na uwadze, że i one powinny się jakoś przemieszczać. Filmy science fiction karmią nas podróżami bez ograniczeń wynikających z prędkości światła. Podróże między odległymi zakątkami wszechświata są natychmiastowe, bez długotrwałego przemierzania przestrzeni. Jednak zanim cywilizacje osiągną taki poziom, sensowne jest założenie, że powinny wcześniej korzystać z prostszych technologii podróży. Wydaje się, że w takim razie w kosmosie powinny istnieć jakieś pozostałości po właśnie takiej aktywności innych istot. Porzucone statki, być może wraki albo sondy, czy inne próby nawiązania kontaktu z innymi. Tego wszystkiego nie obserwujemy. Oczywiście w przypadku bardzo rzadkiego pokrycia wszechświata innymi cywilizacjami byłyby rzadkością, stanowiąc nikłą, ale nadal możliwość spotkania takiego artefaktu. A więc może, o ile istnieją, jesteśmy celowo odizolowani, pozostawieni w pustym zakątku wszechświata celem obserwacji naszych zachowań bądź jako atrakcja kosmicznej turystyki.
W ten sposób spotkania U F O mogłyby być traktowane jako przypadkowe ujawnienia statku kosmicznego. Opowieści o eksperymentach na ludziach można by łączyć z kolei z ideą o celowej izolacji i obserwacji nas samych. Możemy być absolutnie nieświadomi istnienia mnogości innych istot poza granicami naszego kawałka wszechświata, dostępnego dla innych cywilizacji za okazaniem biletu wstępu. Nasze próby skontaktowania się z innymi cywilizacjami mogą być dla nich tak zabawne jak dla nas pies ganiający za swoim ogonem, nieświadom bezsensu tej czynności. Pamiętajmy jednak, że wszechświat jest ogromny. Cywilizacje mogą powstawać rzadko, a to znaczy, że to możliwe, że są bardzo rzadko rozsiane w kosmosie. Każda cywilizacja ma swój, całkiem spory kawałek kosmosu, w którym może żyć, rozwijać się i poznawać prawa nim rządzące. Być może odległości między nimi są tak ogromne, że nigdy wzajemnie się nie usłyszą, bo zdążą przeminąć, bo ich obserwowalne wszechświaty, czyli przestrzeń, którą są w stanie zobaczyć, nie mają części wspólnych. To smutne, ale być może poza naszym obserwowalnym wszechświatem istnieje inna cywilizacja, która również szuka i nigdy nie dowie się, że istniejemy, choć jesteśmy tuż za rogiem. Wszystko zawsze ma gdzieś swój początek. Żeby powstało wiele cywilizacji, pierw musi powstać ta pierwsza. Nic nie stoi na przeszkodzie, by sądzić, że cywilizacje dopiero powstają, a pierwszą z nich jesteśmy my. Ta myśl łatwo wpasowuje się w nasze wybujałe ego, ale jest tak samo możliwa jak każda inna. Będąc pierwszą, a być może jedyną cywilizacją, możemy zostawić w naszej okolicy wiele śladów naszego istnienia. Przyszłe cywilizacje, jeśli za tysiące lat rozpoczną etap poszukiwań podobnych do siebie stworzeń, będą miały ułatwione zadanie. Odkrywając efekt pracy ludzkich rąk w kosmosie, będą miały to, czego nie mamy my. Będą miały pewność, że ktoś inny już istniał. Wszystkie te rozważania są częścią paradoksu Fermiego, traktującego właśnie o tym, dlaczego ich nie widać ani nie słychać mimo przepastnej przestrzeni wszechświata. A może nasza wiadomość trafi po prostu na martwy kawałek skały, gdzie życia nigdy nie było i nie będzie. Ale tego, niestety lub na szczęście, jeszcze nie wiemy.